Nazywam się Janusz Politowski z firmy Genway. Dobra.
Dobra. Słuchajcie, znalazłem bardzo fajne domofony pod względem, co najważniejsze, cenowym, bo to, co ja zrobiłem u siebie, czyli rozpoznawanie twarzy na domofonie, tutaj jest w tamtym akurat, co jest z tyłu, z jakiej kwocie mniej więcej?
Około 3000 zł.
Czyli dużo, dużo taniej niż inne podobne urządzenia na rynku.
No myślę, że tak.
Mamy całą gamę tutaj produktów. Może to troszeczkę nam opowiesz o tym, co tutaj jest fajnego.
Dobrze, jasne. Dlatego, że tutaj mamy szereg produktów, które bardzo dobrze sprawdzają się w systemach inteligentnego budynku. W tym na przykład monitorze, przez to, że mamy Androida, możemy zainstalować takie aplikacje, które nam są akurat potrzebne, niezbędne, wszystko sobie razem zintegrować. Oprócz tego, że to jest oczywiście wideodomofon, czyli porozmawiamy z kimś, kto do nas przyszedł, zadzwoni, otworzymy im furtkę, drzwi, bramę garażową, co tam potrzeba, to też możemy realizować sobie podgląd z kamer monitoringu. Razem tutaj, bo na przykład z jednej strony nie mamy okna, mamy kamerę i zobaczymy sobie z tamtej kamery, co też się nam tam dzieje, prawda? Tak teraz jak tutaj pan robi.
W drugą stronę, <clears throat> przepraszam, możemy sobie zrobić tak, jak mamy system monitoringu i ten system wideodomofonowy jeszcze Smart Home, to ten obraz z tego panela, takiego czy jednorodzinnego, możemy nagrywać na systemie monitoringu, czy też w aplikacji. I też mamy połączenia oczywiście na smartfona, czyli jak ktoś tutaj przyjdzie, naciśnie przycisk, zadzwoni do nas, zadzwoni na monitor, nie musimy go zasadniczo mieć.
Mhm.
Wystarczy nam smartfon, panel z dostępem do internetu i wtedy też odbierzemy połączenie, zobaczymy, kto przyszedł, możemy go co więcej puścić.
To tutaj jeszcze jedno pytanie takie. Jeśli nie mamy, jesteśmy w sieci lokalnej, bez dostępu do internetu, czyli tak telefon nam zadzwoni, jest możliwość powiedzmy dodania w aplikacji tak jakby lokalnie.
Tak. Możemy sobie zrobić tak na sztywno, z tym, że wtedy to musimy wskazać konkretny adres IP, bo tak one się lokalnie komunikują i wtedy jak tak, możemy to sobie zrobić.
Mhm. Nie no jesteśmy w domu w routerze i czy bez dostępu do internetu jesteśmy w stanie to zrobić.
Tak, internet tam nie jest niezbędny, żeby to nam działało, jak najbardziej.
Dobra, to mi się bardzo podoba, ten przełącznik.
Tutaj mamy, tak, tutaj mamy taki manipulator. On jest tak, monitorem, czyli wywołanie też nam zadziała.
Czyli na tym też możemy odebrać rozmowę z wideodomofonu.
Tak, porozmawiać, otworzyć, tak, dokładnie, ale przede wszystkim to jest manipulator do obsługi na przykład Smart Home. Mamy 4 fizyczne przyciski, które mogą wysyłać komendy HTTP, które zostaną gdzieś tam zinterpretowane i coś się stanie, chociażby włącz światło, otwórz drzwi albo cokolwiek innego.
Mhm. Mhm.
Mamy tu też Androida, tutaj jest akurat Android 10 i możemy też sobie za pomocą dotykowego ekranu go obsługiwać. To jest, myślę, że bardzo dobre, bo wiele funkcji w jednym możemy sobie zrobić, wybierać sobie opcje, które nas interesują, ustawiać godziny zarządzania energią, kontakty, urządzenia i tu wtedy będziemy mieli też takie w formie sterowania.
A jakieś takie inne aplikacje możemy zainstalować, czy tylko przez Was jakby zainstalowane?
Tutaj to, co nas tutaj niestety albo stety ogranicza, to okrągły ekran. Niestety, tak jak tutaj mamy klasyczne proporcje, tak, to tutaj będą nam dobrze działać tylko te aplikacje, które były gdzieś tam przygotowane z myślą o takich właśnie ekranach.
Mhm. No jak zegarek. Czyli te, które są teoretycznie przygotowane na zegarki smart, powinny tutaj chodzić.
Powinny tutaj funkcjonować wtedy one, tak.
Dobra. Tutaj ten następny domofonik, bo ten to w ogóle jest coś niesamowitego.
Tak, to jest rozwiązanie, może być wielorodzinne, przez to, że mamy dwie kamery, mamy rozpoznawanie twarzy, czyli jak jesteśmy dodany, tak, że coś tutaj się dzieje cały czas, bo on czyta moją twarz, nie mam akurat dodanej, by było drzwi otwarte, na przykład komunikat drzwi się nam otworzą, ale to zastosowanie bardziej wielorodzinne albo biurowce na przykład, prawda?
Tutaj nawet cały czas widać, że... Mhm.
Tutaj już mniejsze rozwiązanie z mniejszym ekranem o podobnej funkcjonalności, bo też mamy podwójną kamerę, też nam rozpozna, otworzy nam drzwi kodem, kartą, brelokiem, czy też telefonem przez NFC, bo one to obsługują, tak.
Aha, czyli jest ta częstotliwość, która obsługuje NFC.
Ale nawet w panelach jednorodzinnych z pojedynczym guzikiem, bez wyświetlaczy, też jest ta podobna funkcjonalność, że też tak otworzymy.
To jest wygodne, bo telefon zawsze mamy przy tyłku.
Tak, tak, dokładnie, trzeba czegoś dodatkowego sobie.
Tutaj monitor też podobny, też 10 cali w innym trochę wykonaniu, ramka tutaj akurat z aluminium, może kolorystycznie komuś będzie lepiej to rozwiązanie pasować do domu.
Mhm. I tutaj mamy te droższe, a tam jeszcze na ścianie za tobą jest ten, którego akurat tu nie ma na wystawce, ale ten, który kosztuje około 3000 i on ma też rozpoznawanie twarzy.
Tak. Tak. Tak, też ma dualną kamerę. Po co dualna kamera? Po to, żeby nie można było oszukać zdjęciem na przykład, albo na telefonie mamy, prawda, czyjś wizerunek.
Mhm.
Przez to, że mamy stereoskopowo, to tego tu sobie nie zrobimy.
To wyłapuje punkty.
Tak, i to może być nam wideodomofon, zadzwoni, otworzy nam drzwi kodem, kartą i możemy też sobie w oparciu o to zintegrować z inteligentnym.
Czyli tamten wideodomofon, ta jednostka zewnętrzna, to zamiast tego zdjęcia tej kobiety, co tam jest, wyświetla się normalnie klawiatura.
Możemy wyświetlić tak, o, w ten sposób jak tutaj, tak? W podobny sposób będzie klawiatura.
Klawiatura się wyświetla i możemy sobie wpisać kod.
Tak, otworzyć, tutaj jest akurat PIN, czy wybrać sobie połączenie, prawda, czy mamy też listę w końcu na przykład mieszkańców, są akurat na nazwy urządzeń.
O.
Ale możemy, że na przykład mieszkanie numer 13, zadzwoń, prawda?
No po nazwiskach to chyba nie wiem, czy tam RODO, ale...
Nie, no po nazwiskach nie, raczej to jest po numerach mieszkań, prawda, więc to w ten sposób tutaj możemy zrobić.
Mhm. Bardzo fajne. Jeszcze macie kamery, tak?
Tak.
Kamery są...
Mamy kamery, <clears throat> to są kamery firmy Tiandy, kamery, które tu się bardzo dobrze integrują, ponieważ poprzez protokół ONVIF, który obsługuje i wideomofon Akuvox, i kamery Tiandy, to możemy sobie razem wszystko zgrać.
Mhm.
Co więcej, takie same jest okablowanie, skrętka komputerowa i zasilanie PoE, czyli wpinamy sobie wszystko do jednego switcha PoE, w jednym miejscu nam się zbiega, możemy to sobie razem połączyć o różne funkcjonalności.
Czyli wszystkie urządzenia po PoE. No PoE teraz jest bardzo wygodne, bo te wszystkie kamery, ten ciągniemy jedną skrętkę i wszystko nam działa, tak?
Tak, tak i mamy, tak, jeśli mamy kabel dobrej jakości do 100 metrów, to nam musi działać, to jest no, wygodny.
Rozumiem, że też do tego są rejestratory, tak? Bo tutaj widzę, że na półce leżą jakieś.
Tak, tak, do rejestratory mamy, tak, a to mogę je akurat wziąć w rękę i tutaj pokazać. Tu mamy rejestrator taki, tak, tutaj jest właśnie od razu już zbudowanym switchem, czyli kamerami sobie tutaj schodzimy, podłączamy i zasadniczo to jest tak jak w kamerach analogowych.
To nie jest chyba z PoE, tak?
Podłączamy kamerę, ona jest automatycznie konfigurowana i jak podłączymy sobie pod HDMI telewizor 4K czy monitor, to mamy od razu obraz na danym kanale 1, 2, 3, 4, prawda? To jest rejestrator 20
Ile dysku w tym mniejszym, do jakiej pojemności?
do 10 terabajtów.
Do 10.
Tak.
Jeden czy dwa sloty są?
Tutaj mam, to są jednodyskowe obudowy, prawda?
Aha.
Czyli po jednym dysku sobie włożymy, a to jest rejestrator 20-kanałowy, który nam pozwala na obsługę kamer już do 4K włącznie, czyli możemy sobie wysokie rozdzielczości.
Tylko tu chyba musi być trochę lepszy switch do tych 20 kamer, bo przepustowość danych...
To znaczy, jeśli chodzi tutaj o, tutaj nam on maksymalnie obsługuje przepustowość 80 megabitów.
Aha.
Czyli raczej już zalecane gigabitowe połączenie niż, bo łatwiej wysycić, bo jak puścimy 80, jeszcze mamy jakiś inny ruch, prawda, to już może być problem.
No właśnie o to chodzi, żeby kable były, wszystko. Czyli muszą być tak jakby cała infrastruktura przygotowana do Do tego, żeby to było.
A jeszcze pokażę, tak, bo to jest coś takiego innego, bo czasami jest tak, że mamy jeden kabel, aby się przydały dwie kamery.
Ta kamerka też fajna, taka. Mhm. Prawo, lewo.
I tutaj mamy właśnie w jednej obudowie dwie kamery, które możemy sobie jeszcze tutaj obracać i tutaj też tej w płaszczyźnie.
Aha, pełna regulacja.
I może patrzeć prawo, lewo, góra, dół, prawda? Tak jak nam jest potrzebne.
Czyli mniej więcej 180 stopni, takie dobre.
Tak, tak, one mają ponad, każda ma ponad 90 stopni, więc jak sobie zestawimy w ten sposób, to mamy całe 180 stopni rozliczania się.
180 stopni. Ile, mniej więcej jaki to jest koszt tego?
Ta kamera niedługo wejdzie do naszej oferty i jeszcze tutaj, to nie będzie wygórowana cena. Myślę, że ona tutaj będzie kosztowała poniżej 500 zł.
Aha. No to jest...
Za takie elastyczne rozwiązanie myślę, tak.
To jest fajne, bo to często tak jak dom się powinno, no to trzeba na każdym rogu kamerę jeszcze, żeby na siebie patrzyły.
Na przykład, albo jak pokazuje doświadczenie, praktyka też instalatorów, to często jest tak, że tam jest określone, że inwestor, a tu jedna kamera. Później się okazuje, że czegoś nie widać i by była druga, a kabel już był dawno temu wypuszczony jeden.
Tak. No, najczęściej tak. Tak. A jakie to ma, że tak powiem, parametry? Ile megapikseli?
To będą 2-megapikselowe kamery, ale planowane też są 4-megapikselowe z oświetlaczem podczerwieni, z oświetlaczem białego światła, czyli też w nocy możemy mieć w kolorze.
Aha. Aha, czyli to w nocy fajnie wygląda. Tutaj mamy jakąś A, to jest taka niania. O!
To jest taka kamera, która można u wielu producentów takie spotkać, natomiast to, co ją różni, to, że można sobie dodać do rejestratora.
A z tym jest kłopot.
Tak, czasami to jest kłopot. Jeśli mamy życzenie, to też włożymy tu kartę bezpośrednio na aplikacji, to nam sobie działa.
Patrzę, bo miałem dwójkę dzieci, znaczy mam dwójkę dzieci, tak? No i przy jednym taka kamera wytrzymała 2 lata, a drugie jak tylko zaczęło siedzieć, to w tydzień rozebrało ją na części pierwsze.
No tak, to bardzo cię...
<laughs> I musiałem taką normalną kopułkową
A ta kamera tak. Jasne. Połączenie przewodowe, Wi-Fi też ma, możemy sobie posterować.
wandaloodporną. Ale po PoE też jest zasila. Aha.
Nie, akurat nie. W tym rozwiązaniu tutaj musimy dać sobie zasilacze z pudełeczku, musimy podłączyć. Posterujemy sobie ją i co więcej, ona może jeszcze śledzić ludzi.
Ruch.
Czyli jak sobie wejdzie ktoś i będzie sobie chodził, to ona będzie za nim sobie śledzić. Z kolei podobna kamera, ale na zewnątrz, to jest w takiej obudowie.
Mhm.
Możemy sobie, tak, Wi-Fi po kablu, obrotowa, czyli sobie prawo, lewo, góra, dół.
Z Wi-Fi?
I to jest jeszcze nowość, której jeszcze nie mamy w ofercie, ona wejdzie, ma dwa obiektywy. Mamy szeroki kąt, wąski kąt, czyli widzimy gdzieś tutaj szeroko, blisko, a z drugiego daleko.
Aha. A jak to się nagrywa na rejestrator w takim razie? Dwa kanały idą, czy?
To jest widoczne jako jedna kamera i mamy przejścia płynne, zoom elektroniczny pomiędzy jednym a drugim obiektywem.
Aha, czyli nie ma tak, że obydwie naraz nagrywają, wysyłają na rejestrator, tylko możemy sobie przybliżyć.
Nie, nie, mamy jeden kanał i sobie po prostu przechodzi. Tak przybliżamy, oddalamy, sterujemy, to nam się wszystko w ten sposób pokazuje.
I one też na pewno ma jakieś śledzenia ruchu, całe reszty, tak?
Tak, dokładnie. Ona ma śledzenie ruchu, ma też na przykład ma głośnik. Może jak wykryje człowieka, może go odstraszać, tak, że opuść teren, czy jakaś tam syrena alarmowa.
Że alarm albo... Mhm.
Ma też białe diody, żeby na przykład w nocy nimi zamrugała, że uważaj, jesteś obserwowany intruzi.
Te białe diody w nocy robią robotę, bo tak jak montowałem jedną taką kamerę, to faktycznie jak w dzień było widać.
Tak, tak, to jest teraz dość nowy trend na rynku, żeby kamera miała 24 godziny na dobę kolorowy obraz.
Bo przez to mamy więcej szczegółów, prawda?
Tak.
Bo tak to widzimy, że ktoś jest w ubraniu na ciemno, na jasno, a tu widzimy kolor, albo kolor auta na przykład, prawda?
Na podczerwieni to jest monochromatyczny niemalże.
Tak. Tak, a tam mamy czarno-białe.
Dobra.